Bieda.
No. Mało ludzi na serwerze.
Zapomniałem, że oni mają trzy godziny do przodu.
Nie, gdzie trzy? W Moskwie to chyba jest godzina.
Ty gadasz. Wydaje mi się, że więcej.
Nie. W Moskwie? Nie, sprawdzę to jeszcze, ale... Wydawało mi się, że godziny mają.
Oni mają trzy godziny do przodu i jakieś sto lat do tyłu. <laughs> Ho, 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 ho.
Hehehehe.
<laughs>
Możecie zawisnąć nad jakimś ich...
E, przeszedłeś teraz na środek, jakby co, e, Wojtek.
Słucham?
Przeszedłeś na środek po formacji, czyli na lewo ode mnie.
Okej, na prawo lecę.
To chodźcie pod chmury, co?
Ale to na, zmieńmy kurs na północ, słuchajcie, bo tu jest, ja jestem w okolicy tego... Na północ jak pójdziemy, to przelecimy nad ich Iwanowsko, nad lotniskiem, to
No dobra.
Tak, tak, no dobra.
damy im alarm i coś się może zacznie dziać, nie? Koryguję północ stąd.
No. Okej.
Wojtek, trzymasz się jeszcze nas, bo się rozstrzeliliśmy teraz wszyscy trochę.
Tak, widzę was tam w tle. Znaczy to chyba wy jesteście, mam nadzieję.
My jedziemy północ.
E, dobra, ja jestem koło góry.
No.
Ziomek chyba przed nami.
Tak, ja przed wami.
I coś weszło z boku.
Ja przeleciałem koło kogoś.
Tak, to przed
To
To tu
koło mnie.
Wojtek.
przyszedłeś do nas. Dołączyłeś do nas. No i pięknie.
Zajebiste, zajebiste.
Dobrze, Wojtek. Spoko.
Ładnie się trzymasz.
No.
Się staram tylko trzymać was na razie.
Dobra, dobra.
To i tak już jest dużo.
Tak.
Bo zazwyczaj to jest y, wielkie szukanie, jak ktoś nowy przyjdzie. A dobra, widzę ich lotnisko i widzę, że na nim się zupełnie nic nie dzieje.
Jest, jest. Mhm.
Dobra, lecimy na to następne.
Okej.
A jak jest? A tu? Na, na
Namówił.
Lotoshino.
Lotoshino? Aha.
Tak.
Nie wiem, czy ja będę miał tyle paliwa. Ja to muszę odbijać, słuchajcie, bo, bo mam sto litrów, nie? Nie dolecę potem do naszego lotniska, tam już będzie za daleko.
Okej.
To ja was pożegnam tutaj. Wy se lećcie, jak macie paliwo.
Okej.
A ja odchodzę na, na czask.
Dobra.
E, A takie pytanko szybkie, gdzie jest wskaźnik paliwa?
Y, ty, ziomek, właśnie coś nad y, tym e, lotniskiem. To zaraz ci powiem, Wojtek. Nad lotniskiem coś przeleciało i idzie na zachód.
Okej, nie widzę.
Dobry wieczór, panowie.
Prowadź do niego. Jak możesz. Do mnie wali już e, Arta.
Tak. Wali, wali.
A, widzę, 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 widzę. Yy...
Kręci się chyba nad lotniskiem. Tak.
Tak, tak. Co, robimy takie dziwne tutaj...
No, wiesz co, można, można tutaj podejść.
No dobra, no to żeby się powygłupiać.
Tak. E, wskaźnik paliwa jest e, w, do, na dole z prawej.
Na dole z prawej.
Taki, taki żółty.
Masz literkę L. Literkę L masz na nim.
Tak.
Aha. A, to ponad dwójkę mam.
Mhm.
Dobra, i
No to dobrze.
Dobry wieczór.
patrz, jeden się wystawił, e, ja na niego, ja zejdę na tego, który się postawił i będę hamem, a ten, e, tamten pewnie zareaguje i zacznie mnie gonić, no nie?
Dobra. Aha.
Dobra. Strzelają do ciebie na razie.
Tamten właśnie.
On próbował chyba do mnie dociągnąć, ale mu się nie udało.
Dobra. Zepsułem mu dzień.
Git, zajebiście.
I...
A ja schodzę na tego, tego, który się akurat wyprzykał z energii.
Okej, okej. Dobra, gdzie jest ta akcja?
Cześć Otto.
Dostał trochę, ale muszę ostro iść do góry.
Dobra, ja widzę to. Yy, on będzie do ciebie kręcił, strzela teraz do ciebie, także ostrożnie. I cała pelotka z całego lotniska. Idę na niego, ale jeszcze potrzebuję trochę.
Dobra. Dobra. Próbuję go tam podtrzymać w ryzie.
Dostał, ale bardzo słabo. Teraz ja idę
Dobra.
Na którym serwerze latacie, mistrzowie?
do góry.
To jest?
Yy, na wolu, na wolu.
Dobra.
Okej, widzę cię. Ty krę- kręcisz z nim, tak?
Tak.
To źle, ale dobra, spróbuję go teraz zrobić.
Wiem.
Nie zrobiłem jeszcze.
Dobra, on teraz kręci za tobą.
Tak, tak, dobra.
Polak. Będzie strzelał do ciebie, ale dobra.
Nie, jest git, przeszedłem.
Mhm. O ty kurde. Od pelotki dostałem.
Dobra, musisz się zwinąć chyba.
No muszę.
Dobra, ja go jeszcze spróbuję tutaj dokręcić.
Ja jeszcze mam, jeszcze mogę też.
Okej, okej, to zrób, zrób, zrób. Zrób i uciekamy.
A kurde.
Ładnie dostał, mocno.
No ładnie dostał, ale nie skończyłem go i teraz on będzie na mnie.
No ja, ja tu jeszcze jestem, dobra.
Dobra.
Dostał znowu.
Wow, po skrzydle mam. Od peloty.
Tak. No to sorry za, za mój głupi pomysł.
To jest.
Spoko.
Okej, ja zaraz będę miał po skrzydle od niego. Idę za drugim. Albo od peloty. Dobra, zapalony jeszcze jeden i ja uciekam w takim razie stąd. Sorry góra.
Brawo!
Czy ty tam walczysz...
Sorry Lipa.
Sorry Lipa, tak. Czy ty tam walczysz, Wojtek, na górze?
E, ja tam na lotniskiem przed kimś uciekam.
Ja tu ten, ja to, ja, ja tu dostałem od
Aha, dobra, dawaj nura, dawaj nura. Dawaj nura.
Daję nura.
peloty, więc spoko.
I na zachód, na zachód.
Okej.
Okej. Lecę do ciebie. Musisz mocno teraz kręcić w lewo.
Ja jestem tuż nad drzewami.
Wiem, wiem. Y, próbuj jakoś manewrować, żeby nie dostać od tej i jeszcze w lewo musisz kręcić. Tak, dobrze. I teraz rób jakieś kocie ruchy, żeby cię nie trafił w dół. W dół najlepiej. Okej. I w lewo, i w lewo. Dobra, jak, ja nie, jak mnie nie zabije pelota, to może ci pomoc, pomóc zdołam. Okej, teraz w prawo jak możesz, odbij. I potrzymaj chwilkę prosto, nie za długo, bo on jest blisko. Kurwa. Dobra, dostał mocno. Idzie w dół, dobra, idziemy. Yy, zachód, Wojtek, zachód. I spierdalamy stąd. Po drzewach.
Okej.
Jestem z twojej e, lewej i uciekamy.
Okej.
Dobra akcja, ziomuś, brawo.
Uff. No.
Super.
Dzięki.
Super. Pięknie.
Musimy stąd teraz uciec. E, patrz za mnie, jeżeli możesz. Ja patrzę za ciebie. Bardzo dobrze robisz. Po drzewach, po drzewach.
Daje się czysto za tobą.
Okej, super. Patrz na tą kulkę magiczną i trzymaj czysty kurs zachód.
Uch.
Okej, adrenalinka była.